Ile dzisiaj e, odwiedziło twoje stoisko osób? Czy fajna impreza, udana twoim zdaniem?
Wydaje mi się, że naprawdę impreza jest po prostu strzałem w dziesiątkę. Mnóstwo ludzi, mnóstwo zadowolonych twarzy, uśmiechniętych, bardzo dobry kontakt z innymi wystawcami. No zobaczymy, jak to będzie dalej. Oby to się udało rozwinąć, bo jak będzie tak jak dzisiaj, to będzie bardzo dobrze.
I coś już zdradzisz, może wiadomo jakieś wieści, e, co w przyszłości niedalekiej będzie się działo.
Nie wiem jeszcze i tego chyba nikt do końca nie wie, ale na pewno trzeba się wziąć do roboty i troszkę zacząć tworzyć nowych rzeczy, bo zainteresowanie jest dość duże, więc spodziewamy się tłumów następnym razem.
Ile twoim zdaniem osób dzisiaj się przewinęło przez Kościuszki siedem?
Nie mam pojęcia, ale było ich na tyle dużo, że już po prostu nie widziałam, kto wchodzi, a kto wychodzi.
Czy pana zdaniem to jest udana impreza?
To jak na pierwszy dzień, tak, udana, ponieważ ludzie przychodzą, interesują się i mam zajęcie.
E, jak wypada na tle konkurencji organizowanej przez instytucje? Pana zdaniem.
Tu za bardzo nie mogę się wypowiedzieć, bo ja nie jeżdżę tak często na imprezy takie właśnie organizowane przez instytucje, ale tu jest więcej jakby, tak, bywałem, ale tu jest bardziej tak spontanicznie i radośnie.
Do Starej Kopalni czy do Woku? Pan bywał. Swojsko.
Swojsko, dokładnie pan powiedział.
Dobrze. Jak w pani ocenie udała się impreza dzisiejsza? Pierwszy raz i, i, i może takie otwarcie, jak organizatorzy zapowiadają, prywatnego Domu Kultury. Przy...
No moim zdaniem jest to bardzo duże przedsięwzięcie, bo wiadomo, że nasze miasto jest dosyć specyficzne, jeżeli chodzi o takie różne inicjatywy. Em, Wiem, że to nie jest pierwsza tego typu inicjatywa, bo już takie bazarki odbywały się em, na dworcu Miasto przy stacji Yoga.
No właśnie, jaka jest, jaka jest różnica? Bo też,
Miałam możliwość wzięcia udziału w ostatniej e, edycji tego bazarku na dworcu Miasto. E, I przyznam szczerze, że jeżeli chodzi o em, frekwencję uczestników, to chyba dzisiaj jest więcej osób, chociaż e, w grudniu była niedziela handlowa, więc to, to może dlatego ludzie bardziej do galerii poszli. Em, Myślę, myślę, że tak.
ja też re, re, duża reklama była.
Myślę, że to miejsce było bardzo solidnie zareklamowane w różnych e, undergroundowych i nie tylko portalach i e, mimo wszystko jest w Wałbrzychu bardzo dużo osób, które czekają na takie e, przedsięwzięcia i jeżeli to się tylko utrzyma, to myślę, że to ma wielki potencjał, ale to zależy no, nie tylko od nas, wystawców i od artystów, ale też właśnie od odbiorców, czy, czy będą chętni. No to jest takie mm, działanie dwubiegunowe.
To co pani zdaniem zrobić, żeby utrzymać takie imprezy w takim razie, skoro są popularne, są potrzebne, Budują jakoś tkankę tę miejską, czy, czy połączenia między ludźmi. Co zrobić, żeby je utrzymać?
Dowiedzieć się przede wszystkim u ludzi, czego oczekują, jakie są ich potrzeby, jak chcą się spełniać artystycznie, zarówno jako artyści, którzy tutaj mogą sobie pracować, ale jako też odbiorcy, co by chcieli tak naprawdę w Wałbrzychu zobaczyć, czego posłuchać, czego doświadczyć. Ale myślę też, że bardzo ważne jest to, żeby to nie były wielkie pieniądze, żeby to była sztuka dostępna dla wszystkich i Rafał Żak, który tutaj ten nasz Dom Kultury no, tak naprawdę narodził, myślę, że właśnie z takim zamysłem też wychodzi do świata, żeby, żeby każdy mógł się tak zrealizować.
Żeby nie odstraszało, tak?
Myślę, że ma to potencjał. Myślę, że ma to potencjał i um, każdy tutaj znajdzie coś dla siebie. A czas pokaże, jak będzie.
Dzięki.